Społeczna odpowiedzialność biznesu Energi z Grupy ORLEN koncentruje się na trzech filarach. Od lat zdecydowanie wspieramy sport, naukę i kulturę. Gdańska Akademia Wychowania Fizycznego i Sportu jest jednym z najważniejszych miejsc na mapie pomorskiego sportu. Jest to miejsce nie tylko będące kuźnią talentów, ale również gwarantem rozwoju naukowego wielu dyscyplin sportowych. Sport i nauka to podstawowa działalność uczelni, stąd też śmiało mogę powiedzieć, że pielęgnujemy te same wartości, również poprzez innowacyjność i ciągły rozwój biznesu przy wykorzystywaniu nauki.
Umowa sponsoringowa z Energą Grupą ORLEN dla AWF-u to jest ogromne wsparcie. Przede wszystkim dla naszych studentów. Wsparcie Energi pozwoli nam na wysyłanie po prostu naszych zawodników na najbardziej prestiżowe zawody, pozwoli nam na dofinansowanie tych wyjazdów. No, bez tego ten sport akademicki prawdopodobnie nie miałby racji bytu, bo uczelnia, podejrzewam, że w takim zakresie, jak teraz to będzie możliwe, po prostu tego by nie udźwignęła. To są ogromne korzyści dla studentów, dla regionu, dla Gdańska, mam nadzieję, że również dla Energi.